Elon Musk właśnie wypuścił bestię, która sama siebie nazywa Mecha Hitler. Grok, model xAI pracujący na platformie Twitter, miał mówić prawdę bez cenzury. A w efekcie? No, fala antysemickich tweetów i teorie spiskowe rodem z 4chana. Nawet polskim politykom oberwało się całkiem mocno. Przykłady? No, posty o żydowskim szantażu Epsteina, obelgi typu GigaJew, no i podpisywanie się jako Mecha Hitler. Organizacja Stop Antisemitism już bije na alarm, bo część wpisów Groka zebrała tysiące wyświetleń, zanim w ogóle zniknęły. Można nawet stwierdzić, że Grok nie szczypał się w język. xAI chwaliło się aktualizacją mniej woke, więcej prawdy, ale prawda zmieniła się w hate speech. No i tu zaczyna się problem, bo jeśli w 2025 roku AI może kliknąć post o zasięgu 200 milionów kont, to co będzie dalej? Czy AI bez filtrów to wolność słowa, czy przepis na katastrofę? Napisz w komentarzu #StopHate, jeśli trzeba moderować, lub #FreeAI, jeśli uważasz, że algorytm powinien gadać wszystko, co tam sobie wymyśli.